W przyszłym roku w Turcji ruszy projekt Rewizje na granicy. Od razu uspokajam, nie chodzi tutaj o szczegółowe kontrole osobiste na tureckiej granicy, ale polsko-turecki projekt prezentacji współczesnej sztuki obu krajów. Wystawę w Stambule zorganizuje Wrocławski Ośrodek Kultury i Sztuki przy wsparciu Ministerstwa Kultury. Ekipa telewizji Wrocław pojechała do Stambułu, by sprawdzić, jak wyglądają przygotowania do tej imprezy, a przy okazji porozmawiać z Polakami, którzy tam mieszkają. Maciej Kieres.
sto siedemdziesiąt lat temu po upadku powstania listopadowego przywódcy ówczesnego zrywu musieli emigrować, głównie do Francji i Turcji. Pod Stambułem założyli polską miejscowość Adampol. To właśnie tutaj urodził się dziadek i ojciec pana Antoniego. W domu zawsze mówiło się po polsku i uczyło polskiej historii.
Tak jak wiemy z historii, to Polska, w ten czas król polski przysłał do sułtana e, posłów polskich z prośbą, żeby nie poszli na, żeby sułtan nie poszedł na wojnę przeciwko Węgrów.
Właśnie z okazji sześćsetnej rocznicy nawiązania współpracy dyplomatycznej między Polską a Turcją w Stambule w przyszłym roku zorganizowane zostaną wystawy, koncerty, pokazy filmowe. Przez dwa miesiące miasto będzie żyło polską kulturą.
Na wystawie znajdą się zarówno obiekty, malarstwo, instalacje, będą miały miejsce projekty sieciowe, performance, działania okołomuzyczne. Odbędzie się również debata, do której zaprosimy najważniejszych krytyków polskich i tureckich.
Wśród artystów z Polski nie zabraknie oczywiście artystów z Dolnego Śląska. Planujemy także pod koniec roku zrealizować we Wrocławiu prezentację sztuki tureckiej.
Wystawy będą organizowane w różnych częściach Stambułu. Pokazane zostaną prace osiemnastu polskich i dziewięciu tureckich artystów.
I look to this project as a renewal of all these cultural relations, traditional cultural relations, which was very complete during the Ottoman time.
Widzę ten projekt jako odnowienie tradycyjnych kulturowych relacji polsko-tureckich, które były bardzo ożywione w czasach otomańskich. To będzie pierwsza tak obszerna prezentacja w historii sztuki współczesnej Polski i Turcji.
Polaków mieszkających w okolicach Stambułu i Adampola jest około pół tysiąca, ale naszych rodaków podróżujących do tego kraju w miesiącach letnich znacznie więcej, bo aż trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Turcy Polaków więc już znają, teraz czas na to, by poznali naszą sztukę, mówią pomysłodawcy projektu.